czy ja jestem hołodnym czy jestem sprachły. Nieraz moja powiedzie może być podobna do tego, że ja jestem ciągle chłodny, ciągle co Może być, że w mnie jest jakieś nienasyczenie, że raz wezmę konkretną tę iżu. Niby tam posnidał, czy poobidał, a des tam jeszcze perykusył, des coś popyw. Ale też bardzo w ludyni, w mnie to, czego ja nie mogę zaspokoić. To mu też bywa, je bieżu, może za bogactwem. Bardzo dużo groszy ruszają w tym świecie. I tak naprawdę ich ich nie wystarczają, jakichkolwiek ich u mnie nie było. Dużo często też brakuje mnie i tej drugiej ludyny. Czy może przyjaciół, czy może tego spiłkowania? czy może tego, żeby mnie zobaczyli, poczuli, coś mi powiedzieli, pochwalili, jakimś dobrym słowem, jakąś własną pochwałą, żeby jakby nie było, może ja i skromno skażę, nie, to nie tak, to niczego, ale dobre poczuty, to słowo młodec. I postino Jehołodnej. można by tak skazać. Ale też pytania w kontekście dzisiejszego dnia, w kontekście słowa, w kontekście liturgii, tego periodu i nie tylko ale w kontekście mojego życia i mety mojego życia czy ja jest sprachu i boha czy je w mnie głód boga czy aż by można było tak skazać z одного boku czy do mor boga i w na te pytania może buty te, czy ja jego własne szukają, czy ja go pragnę, czy ja go żądają, czy ja ze nim biegają, czy ja postinno szukam jakiejkolwiek jakiej możliwości, żeby nim nasycić się. Ale jednocześnie oca perecusim prawda, że Jezus jest tym chlebem z nieba, jaki daje Господь. Який мене наповнює, і в якому не буде в мені ніякої спраги, його голоду, цього голоду життя, цього голоду людей, які мене окружують, навіть не буде цього голоду, щоб, звісно, щось поїсти. Це звичайно їжа, як людина потребує, але теж цього голоду, того, що є людина, цього душевного, емоційного, розумового. Ale duże ważne jest też, żeby zwisno nasycić się Jezusem Chrystusem, żeby zwisno w mnie było to pragnienia jak najbliższe zjednania z nim, stania odne, ty go, zostryty go, spiłkować się z nim, żyty z nim, zjednoczyć się z nim wodne. I czy zwisno w mnie jest Цей момент, коли маю цей голод Бога і Його шукаю і йду за Ним. Як я це роблю? Як я це можу зробити? Буває так, що людина шукає чогось надзвичайного, якийсь чудес, як ці з Євангелії, яке знамення буде, які знаки нам даш, Господи, які даш мені знак Твоєї присутності, який знак даш мені цей, того, що я цей голод міг. Zaspokojcie. Moisej daw nam mannę pusteli, ale de jaki? i Aaron one zobaczyli, że to tylko po żywo bo wybrany naród po tym wskazał nabrydł nam ten chleb ściodennej, jaki nam jaki my ile, nabrydło im a manna to zapowiedź Jewcharystii. a Ewcharystii, co Jezus Chrystus żywy i realny sprawny. Це є центр нашого життя, це є центр наших всіх молитов, це є центр усіх забот сьогоднішнього дня. І неодноразово ми чули це слово, яке хтось дуже сильно сказав, а це слово одного зі святих, що Євхаристія, це слово церкви, Євхаристія це центр життя, діяльності і всього в церкві на землі. I nie ma nijakiego bardziej większego w tym dniu, jak Eucharystia Jakie by nie były u mnie plany, strony, życia, dzieje to to wszystko, ono zrównanie z Ewcharystią, wono jest drugo, trzecią, i tak dalej, rzędomym. Pierwszą, najwyższą, szczytem, tym, co jest na wierchu. Samym głównym jest ta Eucharystia, jest ten Stół, jest ten Stół Słowa, ten wiftar. I czy oczywiście jest w mnie ten głód? Czy w mnie jest ten głód, żeby przyjść i go realnego Boga w Jezusie w tej przyczasności, w Jego ciele i krowi? Stefan napełniony Duchem Świętym, napełniony Słowem, napełniony tą wiarą. Переповненим життям Христом, по-перше, міг впевнено говорити за свою віру, говорити за тих, яких зустрів. І в моменті ненависті, в моменті відкинення він іще дивиться на небо і бачить Бога в Його славі, бачить Бога, у якого поправиться є Ісус Христос. І з радістю великою говорить. Везьми мій дух. Відпустимо, бо вони не зрозуміли, що зробили. Нехай це питання ніколи не зупинається в серцях, в розумі, в думках кожного з нас, Чи мені є цей голод Божий. І чи я його заспокоюю власне не чимось іншим, як тільки Євхаристією, як тільки Словом Його. Нехай. Cze zaleścza w nas, naje cze żywe, naje cze zmiciuje i najej napołnuje nas, Chłodź Boch swoją przesądnością, naje postinno, będę w nas cze żywe spożywania, sprawdznie żyje życia, je w Charystyno Ho Chrysta, z czego jest zadawta kom wicności.